I minigierka, czas start.
Hejka kochani, witajcie na kanale F N A F Friends. Dzisiaj gramy w noc trzecią F N A F a trzy. No i przechodzimy minigierkę.
Jest z nami Ala.
Dawaj.
Jesteśmy jakby Chiką.
Znam to dziecko. A. Jeszcze są jakieś dzieci.
Ale to jest ekscytujące. Aha, okej.
Okej. No i teraz gram w noc trzy R.
Trzecią.
trzy R, nie wiem, jak ktoś mówi.
Third.
Fair out.
<gasps>
<laughs> Dostałam piłką.
Przepraszam.
Prosto w czubeczek. Tak. O, super. Czekaj, czekaj. Eee... Czekajcie, stąd możesz dojść tutaj. To blokuję.
Szymek, czy mogę coś tu sprawdzić?
Spoko.
Dzięki.
Zablokowałam. Nie. O, dobrze.
Czy masz tutaj jakieś squishy?
Więc jest super, teraz tylko sprawdzamy resztę.
Nie, to jest.
Gniotek.
<clears throat> Zaraz będziemy wszystko.
O Boże!
Dobra, czekaj. Czekaj, gdzie?
Tam, pamiętasz to ze szkoły naszej?
Tak.
Oh.
Ten, ja
Dobra, spoko. Sorki, że tak cię ten.
Nie. Gdzie ty jesteś? A, tutaj.
Czy mogę zobaczyć gniotka?
Zaraz. Nie.
Co?
Nie, bo zaraz znowu.
Kurde, przepraszam.
Terapia plastelina.
Tutaj Szymek przedstawia swoje przedmioty z szafy.
Nie no weź.
No nie, proszę nie idź do mnie.
A teraz mam arbuza, ale takiego squishy. Jest mega super. Dzięki, Szymek.
Dobrze, siedź. Czekaj, on tutaj może zaraz do mnie przyjść, jak jest tu.
To jest antystresowe, trzymaj, Emil. <laughs>
O.
Super się składa.
No nie, Boże, dobrze, że go złapałam tutaj, bo tutaj już nie wejdziesz.
O nie. O Boże, ale na przykład ym, to jest dziwne, bo w sumie to jak nie przetrwamy tej nocy, to pewnie zakończymy ten odcinek i zrobimy kolejny specjalny, tylko że... O, ale fajnie.
Tu.
Tylko że z samej trzeciej na trójce.
Tutaj, do mnie. Przyjdź tutaj do mnie, więc spoko, przyjdź. Przyjdź, przyjdź, przyjdź.
Dlaczego tak mówisz?
Wentylacja.
Kto?
Nie wiem. Chcę, żeby, chcę, żeby po prostu do nas przyszedł ten yy, animatron.
Emilka. Ale co, co, co?
Nie, chcę, żeby on do nas nie przyszedł, tylko odszedł.
Jest druga w nocy. Możemy to, możemy to wygrać.
Dobrze, fajnie. <clears throat> Fajnie, że sobie tutaj siedzisz, ale chcę, żebyś się... Tak, dobrze tutaj. Tu jest bardzo dobrze. Tutaj zostań całą noc. Możesz tutaj całą noc zostać, nawet w dzień do... Nie, może to jest po prostu do siódmej tutaj zostań, okej? Od dwudziestej trzeciej do siódmej.
Chyba mnie posłuchał, bo siedzi. A, zaraz pewnie mnie odsłucha.
Co potem zrobimy?
I pójdzie sobie.
No, co potem zrobimy, bo ja, ja za chwilę już będę musiała iść.
Czekajcie, stąd on może pójść.
A dlaczego za chwilę? No tak się umówiłam z moją mamą.
Eee...
Do dwudziestej? Nie wiem.
Nie wiem, czy dobrze to robię, że tak blokuję.
Nie, bo to Anastasyjka musi.
Idź tu.
A ktoś nią się nią poopiekuje, prawda? No dobra, chyba tak.
Super, że tutaj został.
Coś jak sobie czy one roboty działają?
Przepraszam, przepraszam.
Tak. O! A czy mógłbyś mi pokazać potem? Tak, na polu, bo one są...
Jezu.
Ej, co to jest?
Audio.
Boże, a ja myślę...
Ej, to Mengel! Czyli tam była!
Mango! Oh my god!
Co?
It's really exciting, guys.
No. Chcę ją zobaczyć.
O tu.
Nie. Ty oddech. No idź. Nie, proszę idź tutaj.
Przepraszam.
Proszę.
Pokaż to tak.
No kur...
Gdzie jest Mango?
No, ps.
Naprawdę, no!
No nie.
Coś myślę, że niestety przegramy tą noc, ponieważ jest już, jest już trzecia w nocy, a mamy podwójne masakra.
Jezu. Tak.
Dobra. I tak, chy- e, chyba to już dzisiaj na tyle. Za niedługo znów e, pokażemy wam trzecią noc. Pa, pa!
Pa.